Witam wszystkich, tu TheBarneyTV. Dzisiaj wam pokażę mniej więcej, jak zrobić pułapkę. O taką pułapkę, jak tutaj widzicie. O, że jak tutaj jesteśmy, nam się pochodnia zgasi i będziemy wiedzieć, czy potworek jest w bazie. Ok, pierwsze co, to kopiemy dołek na dwa razy. Ok. I kładziemy czerwony proszek. I kładziemy, tak robimy. I tak możemy przeprowadzić aż do swojego domku. Łączymy z tym. Ok, teraz już wszystko zakrywamy. Tutaj nie możemy zakryć, bo jeszcze to dalej może iść, ale lepiej, żebyśmy tego nie zakrywali, bo jak położymy, to będzie połączenie przerwane. O. Musi być odkryte. Gdzie ja to teraz mam? Za daleko. O, tu pewnie. Tak. Kładziemy normalnie. Teraz kładziemy drzwi. Płytkę na samym końcu. Tak. Tak. Ok, teraz kładziemy na środku. I pół blok albo cały blok możecie postawić. Ja kładę pół blok. Ok, jak już przeciągnęliśmy. Tak. Nie może być, jak to niektórzy robią, że czerwony proszek jest tutaj do pochodni idzie tak. Nie może być. Musi być niżej, bo inaczej nie zadziała i nie będzie się nie świeciło. Ok. I to cała pułapka. Dobra. Jesteśmy potworkiem takim. Nie chcę się czekać na potwora. Jesteśmy potworkiem. La, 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 tra, la, la. Idziemy i patrzymy w domu. O, zgasło. A tu co? Potwora mam. Ok, to mniej więcej wszystko. A, i jak potwora zabić? Z łuku możemy strzelać przez te dziury. Ok, mniej więcej to wszystko, co chciałem wam pokazać. Na razie, do widzenia. Szary, magiczny guziczek. Nie żółty. Dobra. Na razie. Subskrybujcie mój kanał, bo nie wiem. Dobra. Na razie.